Cześć kochani, witam Was serdecznie i dzisiaj zapraszam Was do filmiku, w którym porozmawiamy sobie o jednym z nowych zapachów Zary. Mianowicie będziemy tutaj rozmawiali o Fashionably London i porównam go do Deliny od Parfums de Marly, bo nie ukrywajmy, bardzo, bardzo dużo osób mówi i wskazuje na to podobieństwo, także zobaczymy, czy są podobne. Także już teraz zapraszam Was do oglądania, a nowych widzów serdecznie zapraszam do zasubskrybowania kanału i do zostawiania lajków, łapek w dół, czego, czego tam chcecie, komentarzy, ale zwłaszcza subskrypcji, bo subskrypcje są istotne, no i więc im więcej Was tutaj jest, tym więcej chęci do działania, tak jak zawsze mówię. Także Zara wypuściła taką serię Vibrant Cities, coś takiego, że właśnie każdy zapach, na każde miasto ma jakby swój zapach, każde większe miasto. Ja wybrałam Fashionably London, no bo nie ukrywajmy, byłam mega, mega zainteresowana tym, czy faktycznie pachnie podobnie do Deliny. Jeszcze do niedawna w ogóle Deliny nie znałam. Natomiast dzięki próbce od Eweliny, pozdrawiam kochana serdecznie, miałam okazję poznać Delinę w końcu, no i przetestować, a więc też mogłam jakieś swoje opinie uformować na temat zapachu z Zary. Kupiłam sobie też bluzkę do zapachu, no bo jakże, jak żeby inaczej, także bluzka z Zary, wszystko jest tematycznie, przecena obecnie jest chyba jeszcze, więc pomyślałam, nie będziemy zamawiać tak samych łysych perfum, tudzież samej łysej, łysej bluzki, trzeba coś dołożyć, więc ym, jakkolwiek dołożyłam bluzkę do zamówienia, do zamówienia lub perfumy, <laughs> zależy, zależy, dobra, nieważne, nie będziemy się wygłupiać. Ym, tutaj powiem Wam, że zacznijmy od samego opakowania tego Fashionably London. Ja mam w ogóle czterdzieści mililitrów, nie chciałam kupować większej pojemności, wiem, że większa pojemność lepiej się opłaca, natomiast w związku z tym, że ja mam tyle perfum, nie jest prawdopodobne chyba nawet, że zużyję ten, te całe perfumy, no nie wiem, zobaczymy jak to pójdzie. U mnie z używaniem perfum, ze zużywaniem flaszek jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko, więc zobaczymy, więc myślę, że czterdzieści mililitrów to jest dobra, nawet bardziej prawdopodobna, bardziej prawdopodobna opcja, że zużyję. Te zapachy są, przychodzą w takich bardzo, bardzo fajnych opakowaniach, które imitują jakby książkę, więc tutaj bardzo dużo, dużo domów perfumowych, bardzo dużo w ogóle pomysłów jest wokół tego, żeby te zapachy kreować jako, tworzyć jako książki i później wiecie, możecie sobie ułożyć na półce i mieć całą kolekcję, także dosyć ciekawa koncepcja. Jest ten zapach w takiej Wiecie, do takiej wkładce. Tutaj od razu na myśl mi przyszedł Zoologist, <laughs> oczywiście, jeżeli wiecie, bo zoologisty też przychodzą właśnie w takich książeczkach jakby. No i tutaj mamy y, takie łososiowe opakowanie, takie oranżowe opakowanie, opakowanie w kolorze oranżowym, bardzo fajnie, tutaj mi pasuje, elegancko, y, tak troszeczkę pastelowo. I tutaj mamy napisane Fashionably London i mamy podpis jakby od Jo Malone, bo y, nie wiem, czy wspominałam, są to zapachy wykreowane, ta seria cała z miastami jest wykreowana przez Jo Malone po raz kolejny. Wcześniej tworzyła ona zapachy z serii Emotions, dla Zary też oczywiście, teraz jest to seria z miastami. Także tak to wygląda. No powiem Wam, że porównując do jej takiej, wiecie, serii, tej co jest dostępna w Douglasie, to te zapachy naprawdę jest to wielka, wielka gratka, żeby kupić, bo cena jest po prostu, no to jest ułamek ceny tego, co mamy w Douglasie, także myślę, że nie ma się tutaj nad czym zastanawiać. No i tutaj to jest Zara Olfactive Number four, czyli jest to chyba, wygląda na to czwarty zapach z tej całej serii. No tutaj bardzo przyjemna jest w dotyku ta kasetka. I w środku mamy pocztówkę i to taką bardzo fajną, z takiego, widzicie, błyszczącego nadruku, a papier jest taki tłoczony, wygląda troszeczkę, jest ta struktura tego papieru wygląda trochę jak, jak tkanina, więc bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda. No podejrzewam, że w każdym, w każdym zapachu jest taka kartka. No i tutaj mamy już sam zapach, tak jak mówiłam, ja mam czterdzieści mililitrów. Te większe pojemności, sto mililitrowe chyba, sto mililitrowe mają taką jakby tęczową plakietkę, taką wiecie, fajnie opalizującą. No natomiast, tak jak mówię, ja nie kupowałam tak wielkiej pojemności, nie jest mi to potrzebne. czterdzieści mililitrów kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, sto mililitrów kosztuje osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. No widzicie, lepiej się opłaca, ale ja tak jak mówię, no niepotrzebne mi jest aż tyle, chciałam sobie po prostu przetestować. A i nie wiem, czy sprzedać będzie żal, czy nie, jeszcze czekam na wiosnę, aż no poużywam, po prostu zobaczę, zobaczę co zacz, znaczy używałam, ale dobra, nieważne, nie będziemy tutaj na razie wyprzedzać faktów. Wygląda buteleczka w ten sposób, uważam, że bardzo, bardzo spoko szkło, bardzo fajnie, minimalistycznie, ja bardzo lubię taki design, jeżeli chodzi o takie zapachy, zwłaszcza ze sklepów sieciowych. Naprawdę bardzo porządnie to wygląda i powiem Wam, że jak dla mnie Zara wiedzie prym, jeśli chodzi o perfumy i w ogóle perfumy na prezent. Opakowania są naprawdę bardzo, bardzo ładne, buteleczki są bardzo ładne, no i same te zapachy ostatnio są naprawdę świetne, także myślę, że nie ma co się zastanawiać. Ja uwielbiam tą serię, wiecie, tą, z której pochodzi Rose Gourmand i Red Temptation. Naprawdę jest to coś godnego uwagi i ciągle jest to bardzo, bardzo popularna seria. Widzę bardzo często wyprzedana i bardzo często, no wiecie, jak już wyprzedana, to ścigana, także totalna rewelacja. Także no tak wygląda buteleczka.
Tutaj jest też napisane Fashionably London, its soulful heartbeat always plays its own song, czyli po prostu, że rytm serca tego miasta, czyli Londynu, zawsze wygrywa swoją własną piosenkę, czyli jest to miasto po prostu w luźnym tłumaczeniu, które żyje swoim życiem, czyli tutaj by sugerowało, sugerował ten napis, że jest to co zapach dla osoby niezależnej i tak dalej, takiej radosnej. Może coś w ten deseń. Dobra, ładnie tutaj mi wszystko pachnie, ale jak to się ma do Deliny, to za chwilę. I przeczytajmy może sobie tutaj skład, jeżeli chodzi o ten zapach, bo tutaj krążymy w oku i nie dobijamy do brzegu jak zwykle. I tutaj, jeżeli chodzi o te zapachy Zary, to nagminnie widzę, że są tylko trzy nuty zapachowe podane. Ja myślę, że to niekoniecznie jest prawda, że jest tam po prostu czegoś więcej. Natomiast jeżeli tutaj chodzi o ten zapach, no on został wydany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, tak jak mówiłam, kreatorką zapachu jest Jo Malone i w głowie mamy bergamotkę, w sercu mamy różę, w bazie mamy piżmo. Natomiast ja tutaj zdecydowanie czuję więcej niuansów niż tylko te trzy nuty zapachowe, także myślę, że zdecydowanie jest to coś, jest tutaj coś więcej dodanego. Ja bym się nawet pokusiła o jakąś taką słodką nutę lekko, jakąś taką troszeczkę waniliową, może tej wanilii nie jest zbyt dużo tutaj w tym zapachu, ale na pewno gdzieś ona tam, wydaje mi się, wysładza tą, wysładza tą różę, wysładza tą bergamotkę. Troszeczkę no piżmowy jest, jakieś tam piżmo czujemy, taki ten zapach jest wibrujący i świeży. Jeżeli jakieś stukanie, no to tam efekty specjalne za drzwiami w pokoju obok. Dobra, także to wygląda w ten sposób, czyli tylko trzy nuty zapachowe. On, ten zapach, powiem Wam, w pewnych momentach przypomina mi y, taką jakby świeższą wersję Zary Rose Gourmand, y, która jest z kolei klonem Intense Cafe od Montale, tak jak już Wam wielokrotnie mówiłam. I tamten zapach jest bardzo, bardzo mocny. To jest jakby taka jego, można powiedzieć, wiosenno-letnia wersja. I myślę, że jeżeli ktoś też lubi zapachy typu klasyczne Chloe albo też Angel Nova, to myślę, że ten zapach będzie jak najbardziej dla Was, jeżeli lubicie takie klimaty, bo tutaj mamy właśnie taki klimat takiej mokrej, soczystej, chrupkiej, kwaśnej róży. Coś w tym stylu czuję. Tutaj jakieś owoce na pewno są, na pewno jeszcze są jakieś owoce, to niemożliwe, że to jest tylko bergamotka, tylko róża i tylko piżmo. Jakieś owoce tutaj kwaśne wyczuwam. Także powiem Wam, że ten zapach na powietrzu też zyskuje, bo ja psiknęłam się, psikałam się w jeden dzień rano i później jeszcze dopsikałam się ze dwa takie psiki przed wyjściem na powietrze i później w powietrzu właśnie czułam taką delikatną pieprzność.
Stuka, tak. <laughs> Czułam delikatną pieprzność yy, i przypominał mi ten zapach właśnie troszeczkę w wydźwięku Angel Nova. Także jeżeli lubicie takie zapachy, takie chrupko-różane, yy, pieprzne lekko, myślę, że ten zapach będzie ok. Także tak to wygląda, a tutaj jak to się ma, jak to się ma do Deliny od Parfums de Marly, powiem Wam, że jak dla mnie ma się naprawdę bardzo, bardzo. <laughs> I tutaj mam próbkę od Eweliny, właśnie Deliny. Testowałam sobie w jeden dzień Delinę, później testowałam Zarę. Tutaj oczywiście ta Delina ma jeszcze większe bogactwo nut, wyczuwalne oczywiście, no i też wskazuje na to piramida zapachowa, która jest o wiele, o wiele bardziej bogata niż w Zarze, ale tak jak mówię, ja opisowi Zary nie ufam, myślę, że po prostu jest tam czegoś więcej. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o tą przesławną Delinę Parfums de Marly, która została wyprodukowana w dwa tysiące siedemnastym roku, perfumiarzem jest Quentin Bisch, czyli dosyć znany perfumiarz. Co tutaj mamy w głowie? Może przeczytajmy też gwoli, wiecie, gwoli... No porównania po prostu. Głowa liczi, rabarbar, bergamotka, gałka muszkatołowa, serce róża turecka, piwonia, piżmo, petalia, wanilia, baza drewno kaszmirowe, cedr, haitańska wetyweria, kadzidło. Tutaj ja Wam powiem, że w tym zapachu w Delinie ja kadzidła nie czuję. Niektóre osoby mówią, że to kadzidło na nich wychodzi. Ja raczej czuję, że ten zapach jest taki różano, soczysto, okrągły, lekko słodki. Ja bym powiedziała, że tutaj też, a nie, no jest wanilia, zdecydowanie. Więc ten profil zapachowy jest naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo podobny do Zary. Zara, tak jak mówię, jest o wiele bardziej, o wiele mniej złożona. Ten zapach jest bardziej płaski, ten zapach jest bardziej taki, wiecie, przestrzenny, bardziej zaokrąglony, ma więcej niuansów, jest bardziej taki wyłagodzony, mam wrażenie. Bardziej taki, no, okrągły po prostu ten zapach jest mniej więcej tym, co Fashionably London, ale z takim zakręconym, wiecie, puchatym jakimś takim ogonem. Także no tutaj zdecydowanie czuć bardzo, bardzo fajną jakość i bardzo ten zapach, powiem Wam, jest trwały. Bardzo, bardzo projektuje i bardzo długo się utrzymuje. Naprawdę to jest jak na taki zapach tego rodzaju, taki niby byśmy powiedzieli kwiatowo-piżmowy, taki no przywodzi nam na myśl świeżą skórę po kąpieli umytą jakimś właśnie ekskluzywnym szamponem. To naprawdę ten zapach bardzo długo się utrzymuje i myślę, że w tym też tkwi sekret jego popularności. Ten zapach tutaj Fashionably London też bardzo dużo osób porównuje do Deliny Exclusive, natomiast ja Deliny Exclusive nie znam, więc tutaj się nie wypowiem, ale ja ewidentne nawiązania do klasycznej Deliny Fashionably London wyczuwam. Oba te zapachy są dosyć kwaśne, więc jeżeli nie lubicie jakichś tam kwaśnych nut specjalnie, to myślę, że to nie będzie zapach dla Was. Na mnie czasem te Fashionably London, ale tak samo Delina wykwasza się. Nie jest to jakiś tam nieprzyjemny kwas, Ale też nie powiem, że jestem jakąś ultrafanką <laughs> tego efektu. Wolę jednak, jak ten zapach jest na mnie zaokrąglony, ale też nie, tak wiecie, mdły i mało mm, wymiarowy. O tak, w ten sposób może to powiem. Nie wiem, czy jest w ogóle jasne to, co, <laughs> to, co mówię, ale jeżeli ogólnie konkludując, macie pytanie, czy jesteście ciekawi, czy te zapachy dwa są podobne do siebie, Delina Parfums de Marly, ta klasyczna wersja i Zara Fashionably London, to zdecydowanie tak. I tak jak mówię, nie są to identyczne zapachy, ale są to naprawdę bardzo, bardzo podobne zapachy, więc jeżeli jesteście w ogóle ciekawi, jakby się Wam nosiła Delina, to myślę, że w tą Zarę warto zainwestować, no bo naprawdę nie są to duże pieniądze, a mm, myślę, że no jest to, jest to bardzo ciekawa, fajna i też jakościowa propozycja zapachowa. Ten zapach też w ogóle na mojej skórze po jakimś czasie zaczyna wybrzmiewać jak Starry Nights od Montale. Jak wiecie, ja Starry Nights bardzo rozważałam, żeby kupić, natomiast właśnie ze względu na ten taki kwaskowy aspekt zrezygnowałam z tego zakupu, wybrałam co innego i w sumie to jestem zadowolona, bo nie wiem, czy do końca zawsze ten zapach by mi odpowiadał. Ten zapach raczej jak dla mnie jest dosyć chłodny w swoim odbiorze, więc nie zawsze na takie chłodne czy wietrzne dni mi osobiście pasuje. Ja myślę, że to jest raczej taki zapach na cieplejszy dzień, na cieplejsze dni, takie, taka ciepła wiosna, lato, więc wtedy będę chciała sobie przetestować jak najbardziej i zobaczyć, jak będzie wybrzmiewał. Oczywiście teraz też bardzo fajnie brzmi. Jeżeli ktoś lubi takie właśnie różane, soczyste wonie owocowe, to myślę, że to będzie jak najbardziej fajną propozycją zapachową. Jeżeli na przykład lubiliście Zarę Orchid, którą tam kiedyś polecałam, to myślę, że ten zapach też Wam się spodoba, bo jest to zapach w tej samej takiej rodzinie zapachowej, można powiedzieć. Nie jest oczywiście to ten sam zapach, różni się nutami, ale myślę, że jeżeli polubiliście Zarę Orchid, która też jest dosyć takim intrygującym, interesującym, świeżym zapachem, ale absolutnie niebanalnym, myślę, że Fashionably London jak najbardziej się Wam spodoba. Także jak dla mnie naprawdę rewelacja i ja Wam powiem, że ja szczerze mówiąc Deliny to na sto procent nie kupię, jeżeli chodzi o oryginał i pełnowymiarowy flakon. Zapach jest naprawdę przepiękny, natomiast nie uważam, że jest tak na tyle, wiecie, przełomowy, żebym musiała mieć swoją własną flaszkę i żebym czuła jakąkolwiek potrzebę zbierania na ten zapach. Oczywiście, tak jak mówię, rozumiem, że są fani tego zapachu. Ja również uwielbiam bardzo długotrwałe, projektujące wonie. Ten do takich zapachów niewątpliwie należy. Natomiast profil zapachowy Deliny zdecydowanie, zdecydowanie zaspokaja mi Fashionably London. No mimo że jest, tak jak mówię, bardziej płaski, on tam bardziej gdzieś później nawiązuje do innych takich sławnych, różanych kompozycji. No mówię, troszeczkę mamy Chloe, troszeczkę mamy Angel Nova, troszeczkę ja mam tego Starry Nights od Montale, więc myślę, że tutaj jakby zadowolenie ten zapach może sprawić, jeżeli takie zapachy lubicie.
Także bardzo, bardzo fajny. Jakieś tam też nawiązania do Rose Gourmand mo, mo. <laughs> Tak, mo, mo nawiązania do Rose Gourmand oczywiście. Także jeżeli jesteście, lubicie Rose Gourmand, ale szukacie takiej na przykład lżejszej wersji, odświeżonej, takiej, no wiecie, odchudzonej troszeczkę na wiosnę i lato, to myślę, że to Fashionably London też jak najbardziej się nada. No i tak jak mówię, jeżeli chcielibyście się przekonać, jak wybrzmiewałaby na Was mniej więcej Delina i za ułamek ceny możecie się dowiedzieć, no to wybierzcie Fashionably London po prostu. Także no, to jest moja wizja na temat, na, odnośnie porównania tych dwóch zapachów. Uważam, że Zara całkiem fajnie sobie tutaj z tym przedstawieniem zapachu poradziła. Ja się w ogóle zastanawiam, co, co się kryje za tą koncepcją Jo Malone, że ten zapach jest tak podobny do Deliny, czy to jest jakaś faktycznie inspiracja, tylko nikt nam o tym nie mówi, czy to jest po prostu czysty przypadek, ale ja myślę, że tutaj faktycznie była próba odtworzenia takiego mniej więcej nawiązania do bestselleru sprzedażowego, no ale myślę, że to się fajnie udało, bo tak jak mówię, no mi Fashionably London w, w zupełności wystarczy. Jestem jeszcze zainteresowana mm, zapachem Elegantly Tokyo, podobno bardzo ładnie wybrzmiewa, wiele osób chwaliło i też y, Energetically New York chyba. Y, więc y, tylko, że tamten zapach y, New York, nie wiem, czy nie jest przypadkiem bardziej cytrusowy, no ale podobno bardzo, bardzo chwalą, chwalą też Dubaj. Także dawajcie znać, jeżeli macie jakiś zapach z tej serii, jeżeli macie Fashionably London, to też dawajcie mi znać i jeżeli znacie i Fashionably London, i Delinę, to dawajcie mi znać, jak oba te zapachy dla Was wybrzmiewają. Ja uważam, że naprawdę spoko, spoko opcja zapachowa za no, ułamek ceny, a naprawdę jest to zapach interesujący. Ja myślę, że jakbym na kimś poczuła, to naprawdę bym myślała, że nosi drogie perfumy. Także jak dla mnie, jak zwykle, brawo Zara. Ja, tak jak Wam mówiłam, swoją y, flaszkę Golden Decade sprzedałam, bo jednak nie dogadywała się z moją skórą odnośnie tej budyniowej wanilii, natomiast mam nadzieję, że się sprawdza nowej użytkowniczce. Znalazło, znalazł zapach kochający dom. Ja uważam, że ten zapach jest naprawdę świetny, ale po prostu na mojej skórze nie wybrzmiewał zbyt dobrze. Poza tym ja mam podobny zapach w tym stylu, czyli Dolce and Gabbana The Only One Intense. Te zapachy jakieś tak podobne mi się troszeczkę wydawały, także dobra, nieważne. Polecam Fashionably London, polecam zapoznać się z tą serią tych miast. Ja też jeszcze nie znam innego, żadnego innego zapachu prócz tego. Dawajcie mi znać, jakie są Wasze opinie i myśli na temat tych dwóch zapachów Deliny oraz Fashionably London. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!